Nie każdą relację da się odbudować. I to zdanie nie jest pesymistyczne. Dla wielu osób jest największą ulgą, jaką mogą dziś usłyszeć, bo czasem największym cierpieniem nie jest kryzys, ale próba ratowania czegoś, co przestało być bezpieczne. Dziś nie będziemy straszyć. Nie będziemy mówić odejdź. Pokażę Ci sygnały, które mówią, że odbudowa relacji może już nie mieć sensu i dlaczego to nie czyni cię złym, słabym ani egoistycznym. Ludzie nie boją się odejścia. Ludzie boją się pomyłki. Boimy się, że odejdziemy za wcześnie, zrobimy za mało, nie daliśmy ostatniej szansy. Dlatego tkwimy w relacjach, które dają nadzieję, ale nie dają bezpieczeństwa. Ten film nie zabiera nadziei. On oddziela nadzieję od iluzji. Pierwszy sygnał jest bolesny, bo bardzo logiczny. Słowa się zmieniają, zachowania nie. Po kryzysie słyszysz: rozumiem, zrobię inaczej, już wiem, ale w codzienności reakcje są te same. Konflikty wyglądają tak samo. Napięcie wraca szybciej. To nie jest proces, to jest pauza. Odbudowa zawsze zostawia ślady w zachowaniu. Zawsze. Po kryzysie granice są testem. Jeśli po ich postawieniu pojawia się złość, pojawia się wyśmiewanie, pojawia się odwracanie winy, pojawia się cicha kara, to nie jest niezręczność, to jest informacja. Relacja, w której granice są karane, nie zmierza ku odbudowie, zmierza ku podporządkowaniu. Zadaj sobie jedno pytanie. Kto naprawdę pracuje nad relacją? Jeśli ty oglądasz takie filmy, ty analizujesz, ty zmieniasz zachowania, ty bierzesz odpowiedzialność, a druga strona po prostu czeka, to nie jest wspólny proces. Odbudowa nie może być jednoosobowa. Bardzo ważny sygnał, który ludzie często ignorują. Jeśli po czasie boisz się mówić, boisz się reakcji, boisz się konfliktu, boisz się stawiać granice, to relacja nie odzyskuje bezpieczeństwa. Bezpieczeństwo zawsze objawia się większą swobodą, nie większą ostrożnością. Sprawdź jedno, jak wyglądają konflikty teraz. Jeśli eskalują tak samo, kończą się tak samo, ktoś zawsze przegrywa, ktoś zawsze musi odpuścić, to fundamenty się nie zmieniły. Odbudowa zawsze zmienia dynamikę konfliktu. Zawsze. Czasem słyszysz, dajmy temu czas. Ale czas bez zmiany nie leczy. Czas tylko utrwala schematy. Czekanie ma sens tylko wtedy, gdy coś realnie się zmienia.
Jeśli nie, to nie jest cierpliwość. To jest zawieszenie siebie. Odejście nie oznacza, że zawiodłeś. Czasem oznacza, że przestałeś się łamać, żeby coś utrzymać. Relacje nie rozpadają się w momencie odejścia. Rozpadają się dużo wcześniej. W momencie, gdy znika bezpieczeństwo. To nie jest pytanie, czy odejść, to jest pytanie, czy tu jest jeszcze przestrzeń na zdrową relację. Jeśli odpowiedź brzmi nie wiem, ale się boję, to też jest odpowiedź. Strach jest informacją, nie słabością. Ten film nie mówi odejdź. On mówi sprawdź. Jeśli widzisz realną zmianę, konsekwencje, respektowanie granic, spadek napięcia, to odbudowa może mieć sens. Ale tylko wtedy, gdy nie kosztuje cię utraty siebie. Nie każdą relację da się odbudować, ale każdą decyzję można podjąć świadomie. Ten film nie odbiera nadziei. On odbiera iluzję, a to bardzo duża różnica. Jeśli chcesz dalej uczyć się, jak podejmować decyzje w relacjach bez presji i bez poczucia winy, subskrybuj kanał Relacyjne Kody. W kolejnym materiale porozmawiamy o tym, jak rozpoznać, czy odbudowa ma sens i jaki jest jej najważniejszy warunek. Napisz w komentarzu, który sygnał był dla Ciebie najtrudniejszy do przyjęcia.